Mój pierwszy muzyczny projektor z bajkami CloudBox to urządzenie, które spodoba się dzieciom nawet od urodzenia, aż do 8 roku życia. Jest tutaj aż 36 opowiadań w języku polskim lub języku angielskim. Ten język możemy zmienić na urządzeniu, ucząc dzieci nowych słów, nowych opowieści, a także uważnego słuchania. Opowieści przypisane są do 4 różnych scenerii. Do wioski, lasu, oceanu, ale też można ich posłuchać pod gwiazdami. Są one zsynchronizowane z projekcją świateł, które pięknie się będą wyświetlały w pokoju dziecka. To skoncentruje malucha na tych światłach, spowoduje, że się będzie maluszek mógł skupić, będzie się przyglądał, przy okazji się wyciszy. Starszym dzieciom sprawi to wiele radości, bo będą mogły rozpoznawać wyświetlane kształty na ścianie lub na suficie pokoju dziecka. Ja bardzo lubię w tym urządzeniu dźwięki natury, dźwięki lasu, takie, które koją i usypiają nie tylko dziecko, ale czasem i rodzica, który usypia tego malucha, ale na pewno ułatwiają to wprowadzenie dziecka w taki relaks przed usypianiem, a wiemy, ile z usypianiem jest problemu. Tu maluszek się wyciszy i łagodnie uśnie. Jeżeli utrzymamy taki rytuał, CloudBox może się stać naszym asystentem do zasypiania i na pewno ułatwi maluchom wyciszenie. Bardzo podoba mi się opcja nagrywania własnych bajek. Może to zrobić rodzic, czytając lub opowiadając jakąś wymyśloną bajkę, ale może to zrobić z dzieckiem. Ona zapisze się na urządzeniu, a dziecko będzie mogło po nią sięgnąć, kiedy tylko przyjdzie mu na to ochota.
Aby wgrać własne nagranie, naciśnij jednocześnie prawy i lewy przycisk.
Dawno, dawno temu za górami, za lasami żyły sobie dwa krasnale. Dawno, dawno temu za górami, za lasami żyły sobie dwa krasnale. Nowonarodzonym dzieciom z pewnością spodobają się białe szumy, bicie serca, dźwięk deszczu czy odgłosy, jakie wydaje wieloryb. To pomoże im się zrelaksować i wyciszyć i poczuć troszkę jak w brzuchu mamy. W zestawie znajdziemy też ilustrowaną książeczkę, w której są opowieści o bohaterach Cloudboxa. Więcej historii możecie przeczytać maluchom. Jest tu sporo o wartościach, przyjaźni i o tym, co w życiu najważniejsze.